Special trade. Shiny nowy wpis dla mnie. Dwa odcinki jednego dnia. Pokemon Go, mianowicie jest to etap tutaj Lunar New Year. Odbierzmy sobie nasze Pokebole, Pokemona Tepiga. Mamy tutaj Z C P czterysta sześćdziesiąt cztery. Nie powinno uciekać, siedzi. Idziemy dalej. Kuźwa, setka. LOL. Ło, co? No to dobry nowy rok. Z byczkiem. Byczki, słuchajcie. Setka z questa. To cztery godziny przed końcem questa. Ja prawie przegapiłem tego Pokemona. I kolejna moja nagroda to Seeking. Widzicie? Warto wykonywać te zadania. Setka z questa, lol. Kurde, ale będę miał epickiego Emboara. Catcha Seeking złapany również do naszej kolekcji. Ło, też piętnastka ataku. Lol, co to za dobre fałki. I ostateczny quest. Tajemniczy Pokemon. Miltank, krówka, Mu. Już jednego mamy. Shiny wczoraj, jak mogliście obejrzeć odcinek. Oż ty, byczku, skaczesz. Albo nie byczku, muć, oż ty, mućku. Mućku jeden. Jak chcecie, żebym do was mówił? Byczki czy mućki? Cześć byczki, cześć mućki. Dajcie znać w komentarzach. Ej, to ja nie wszystko zrobiłem jeszcze. L co? O nie, to mam cztery godziny na zrobienie tego questa. Ale przypał. Oj, mówiłem, że jak będzie coś fajnego, to wam pokażę. <laughs> Nidoran Shiny czterysta czterdzieści cztery. No naprawdę, dzisiaj ta gra coś mnie lubi. Nie wierzę w te dropy. Trzeci Shiny jednego dnia. Dzisiaj podkreślę, że złapałem Shiny Buneary, Shiny Miltanka i teraz jeszcze Shiny Nidorana plus setka Tepiga. No coś wspaniałego, coś wspaniałego. No nic, tylko grać. Same Nidorany tutaj mi się respią teraz. Trwają prace graficzne, ale nie o tym, bo właśnie mi się kluje jajko. Piąteczka, kolejny Tepig. Dzisiaj już setkę jedną wykluliśmy, właściwie to odebraliśmy z Questa. Właśnie pakuję paczkę tutaj z kartami Pokemon dla mojego donatora, a tu Shiny Love Disc na live'ie. Pozdro, czaty! LOL. Nice. Dobrze. Złoty pineapple chciałem rzucić, no ale to bez sensu. Dobre, dobre. Słuchajcie, złapiemy go sobie na ultrasie, będzie pasował kolorystycznie. Jej, let's go! Jedziemy. Love Disc złapany. Nice. Dobrze, że się pośpieszyłem, bo bym zapomniał, że się despawnują tak szybko te Pokemony. Słuchajcie, właśnie sobie zdałem sprawę, że nie miałem jeszcze tego Pokemona. To jest Shadow Magnezone. Robiąc przy magnetycznym lurze można osiągnąć tego Pokemona. Ale sztos. Epicko wygląda. Ma dobre staty. piętnaście piętnaście w ataku i defensywie. Fajny Shadow, zostawię go sobie koniecznie. Ma bonus do Shadow Nice. E, jeszcze mam tutaj takiego, tamtego dwa dwieście chyba można ewoluować jeszcze. I oto i on, dwa dziewięćset. Nice. Potrzebujesz karty? Napisz do mnie. Why not z jajka? Dobra, wpakuję kolejną dwójkę, zostawię sobie te lepsze jajka, żeby ich nazbierać więcej. Jest czwarta w nocy. Za sześć godzin powinienem wstać, <laughs> ale Hiko jak zwykle. Sprawdzam sobie tak co chwilę te wszystkie Pokemony, bo dzisiaj tyle shiny złapałem. Raz, dwa, trzy i cztery i Baniri. Niesamowite. Shiny Baniri z Daily Spawna, potem Shiny Miltank, Shiny Nidoran i jeszcze na live'ie Shiny Luvdisc. Szaleństwo. Zima plucha, a ja jadę do Warszawy. <laughs> Spakowany tak na szybko. O, jeszcze kurier mój jedzie, któremu przed chwilą dałem paczki. Co by było śmieszne. Muszę się orientować, bo kurczę nie wiem, kto będzie ten e, mnie odbierał teraz ze BlaBlaCara. Znalazłem taki przejazd po prostu tani. Za dwie dychy. Nie pamiętam, ale dobra, tego nie będę nagrywał już. Okej, dojechałem do Warszawy. Jest ze mną Piki Piki.
Cześć.
Siemka. Porobimy sobie trady. Już trochę Moon powymienialiśmy, ale chciałeś ode mnie jakiegoś regionalnego.
Tak.
I to będzie chyba Relicanth taki nazwany bardzo już podczas poprzedniego wyjazdu dla ciebie.
Relikt.
Podczas GoFestu go łapałem, bo miał, był wtedy ten podczas kwarantanny, że można było spędzić go u siebie. osiemdziesiąt tysięcy special trade. Shiny nowy wpis dla mnie, a dla ciebie nowy wpis regionalnego Pokemona.
No to ładnie.
Trzymamy kciuki, żeby był lucky. Dla mnie Mime Junior, nowy do Pokédexu, jako shiny, ale fajnie. U ciebie wpisik w Pokédexie. Ty, C P chyba wzrosło. Mmm, fajnie. A u mnie tak ze statystykami też trzy gwiazdki.
O!
I jeszcze mogę ci oddać kilka, kilka regionalnych, bo po prostu mam ich dużo.
To co teraz? Tak.
To daj cokolwiek.
Ach, standardowo Feneki.
Dobra. Ja jeszcze jednego relikanta mogę oddać, mam, mam ich dosłownie w nadmiarze. A teraz robię sobie też tak, że staram się zwolnić miejsce, żeby mieć e, więcej Pokemonów nałapanych na masowe ewolucje. Wbijanie tego expa znacznie szybciej się robi, jeśli mamy dużo miejsca na masówki. Możemy pozbierać trochę poksów, a potem wszystkie je ewoluować na Lucky Eggu. Ale to i tak, wiesz, wolę dać tobie, będę miał plus trzy candy i jeszcze mamy szansę na Lucky, niż je transferować za jeden w sumie.
No tak, też racja.
Okej, Fennekin.
Co powiesz na coś takiego? Jeszcze jeden.
Dobra, może być, może być.
tysiąc sześćset kilometrów z Warszawy do Grecji. I zwykły. Jeszcze mogę ci tego zostawić, jakbyś chciał.
Dobra.
Jeszcze jakby teraz Lucky siadł z Frołkiem, to by był sztos. <laughs> O.
Ja akurat miałem z nim o Boże.
<laughs> O, no tak. Jaka I V-ka u ciebie? <laughs> A u mnie? Ło, panie, dziewięćdziesiąt sześć chyba.
Co?
piętnaście, piętnaście, trzynaście. Parę trade'ów fajnych wpadło. I nowy wpis do Pokédexu. Ewolucja zrobiona. To ile I V ten ma u ciebie? Jeszcze Muna z Unowa Stone'em. <laughs> Ja sprawdzę, czy mam jakąś dobrą. Nie, trzy, trzy gwiazdek nie mam żadnej, powiem ci.
Nowa Stone.
Trady w złotych zaliczone. Trady udane. Boksik zapakowany. Pod Pałacem Kultury spotkałem Tomka i Cepka, który wentował.
Jak zwykle.
Idziemy do Marty. Cześć Marta. Cześć Madzia. Cieszycie się, że przyjechałem? Dobra, robimy szybką akcję, bo tam jest siedem minut zostało.
Przebiegniemy się.
siedem minut, tak jak te magiczne, piękne drzwi. I winda, której nie pozdrawiamy. Spokojnie, ono chyba dwadzieścia końca. siedem minut trzydzieści sekund, widzisz jaki zapas? I już jesteśmy, otwieramy lobby. Dwie osoby są w lobby już. Które, które? Jesteśmy. Okej, to ja zmienię sobie na unikatową drużynę Pokemonów w rajdzie. Jest nasz Espeon. <laughs> Dobra, i kto z nas będzie miał shiny? Nikt, bo nie ma shiny. O, Cebek, wbiliśmy. Dobrze, że nie Besta.
No.
<laughs> tysiąc siedemset siedemdziesiąt trzy C P. Fajnie. I Weekendy X L. Go Ania.
Musisz się pienić.
Om niom niom. Kici kici.
Wcześniej już było spienione.
Kici kici. Ania, głosuj na siebie, wiadomo, że to ty. <laughs>
Dobra, teraz.
Plum? Patrz, dogonię go.
Madzia języczkiem!
<laughs> Piękne to było.
Damian, udało nam się!
To była ostatnia runda na odpale.
Tomek? Mam się nudzi. <laughs> O nie! O nie!
Dobra, kto cię...
O nie! O nie! Zaciukali mnie na pół! Na pół mnie zaciukali!
Niestety jestem...
Cep jest czysty.
Jak oni mogli to zrobić?
Dzięki, żono.
O, no zgłoś mnie! Jełopie jeden. O nie.
To powiem tak, Damian udaje moją żonę, więc...
<laughs>
Czekaj, Damian!
Ja poszłam w prawo na sam koniec.
Postaw! Ustaw.
O, Cepek, Cepek, co tam u ciebie? O!
Co wy nagrywacie? <laughs>
<laughs> I teraz Ania przychodzi i moje ciało tak ten zgłasza.
Czekaj, czekaj.
Ty, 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 ty.
Meeting!
To ty może zacznij nagrywać bardziej odcinki z Amonga.
<laughs> O nie, zginąłem, muszę zrobić zadania zdalnie. Ania wyleciała do lawy.
Chcesz bardziej?
No tak, piękne. A to da się puszczać? Nie, nie można puszczać tego. To trzeba cały czas trzymać.
No, ale podobno idzie cofnąć.
<laughs> O nie.
Dzięki!
Marta, oszukujesz! Chyba powinienem w Amongu zmienić kolor na żółty. Dajcie znać w komentarzach.
To jest małże... To jest rodzeństwo, a to jest małżeństwo.
Nie no pięknie, wszystkie telefony, wiadomo kto na kogo głosuje, wiadomo kto jest impostorem i kto kogo, kiedy. Nie no, nie no, spoko.
Ciemno jest.
Wcale ciemno. To czemu impostor wszystko widzi?
O nie, on zabija.
On jest zły.
Ja mam jeszcze gorzej, lecę podwójnie.
Cooldown się ładuje.
Mam! Mam!
Cep, wkurza mnie twoja gałka. A.
Cepek!
Głosuj na Cepka!
Cep jest tutaj!
To Marta!
To Marta!
To Cepek!
To na bank Marta!
To Marta!
Ci, których tutaj nie ma, pewnie się zastanawiają, co się dzieje.
Który Cepek? Czemu Marta?
Marta głosuje na siebie.
To byłam niewinna!
Damian!
Damian, jak się z tym czujesz, że...
Ej, dobra, grajmy na poważnie już.
Teraz na serio gramy, nie tak, że...
Damian, jak się... Dobra, e, wyłącz to nagranie. Gdzie się wyłączało?
Poczekaj, zabiorę kolor niebieski.
E, ma...
Ania, Cepek i Madzia.
Madzia, spróbuj, cię złapało.
No to co?
Co mam na...
Jajko piąteczka, eventowe jajka pięciokilometrowe i klefa się kluje.
Jak mam podpisać?
Pultana. Double V. <laughs> Dziękuję. Dziękuję, dziękuję. Tak, to jest ten taki jakby taki dziwny reverse, ale to jest fazowe. Ej, spójrzcie na te, na te pierścienie tutaj, co się pojawiają. Nie ma to jak wymieniać się ostat...
Tak, z paprotką nagrywajcie.
ostatnią minutę przed tym z paprotką, którą zjadł kot. Będzie laki na ostatnią minutę? Nie. Ostatni gibel, ostatnia minuta, ostatnie sekundy.
Dobrze, że tu jesteś?
Północ. Nie, zwykły.
Nie. Zwykły.
<laughs> Dzięki.
Dzięki.
Niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz. Niech żyje, żyje nam.
Nie.
Niech żyje nam. Gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie wypije, niech się piorun trzaśnie. A kto z nami nie wypije, niech to piorun trzaśnie. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Hej! Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam.
Hej!
Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, w pomyślności, niechaj żyje nam. A kto? Cebek!
Chodźcie tu wszyscy.
Tulimy!
O.
Tulimy.
Chodźcie.
Masz, masz, piona.
Żółwik.
Kwiatek jest na dole.
Już nie ma kota.